Witam Was bardzo serdecznie na kanale YouTube SensEmotion. Nazywam się Weronika Sularz i opowiem Wam o filozofii nauki języków obcych, czym się kierowałam wymyślając tą metodę i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. No więc tak, zaczynając, może, może zaczniemy od tego, że jeżeli tutaj jesteście, to tak mi się wydaje, szukacie czegoś nowego, czegoś świeżego. O to jest teraz bardzo trudno, dlatego że jest bardzo dużo metod, które powielają poprzednie, które tylko coś tam modyfikują. Gwarantuję Wam, że to, co Wam teraz przedstawię, albo też w następnych odcinkach, to będzie zupełna świeżość i efekty mojej piętnastoletniej pracy. Z czego wzięłam nazwę SensEmotion? Nazwa SensEmotion bierze się z trzech słów. I to będzie praktycznie temat na dzisiejszy odcinek. Z trzech słów angielskich. Senses, motion, emotion. Kolejność jest nieważna, z tym, że najważniejsze jest to, że zmysły są najbardziej istotne. Nauka poprzez zmysły, poprzez skojarzenia, poprzez emocje, to wszystko idzie w parze, dlatego że mm, jeżeli kojarzymy coś, to kojarzymy negatywnie, pozytywnie, nieważne, skojarzenia są, ale zmysły są zawsze te same. Podam Wam przykład cytryny. Akurat nie mam tutaj w pobliżu żadnej cytryny, ale to nie szkodzi, bo każdy może sobie tą cytrynę wyobrazić. Smak, zapach, kolor, kształt, nawet dźwięk spadającej cytryny na podłogę. Kojarzycie? I teraz to jest sprawa indywidualna. Ja na przykład nie lubię cytryny, dlatego że ślinianki mi zaraz działają, ale znam takie osoby, które codziennie rano piją sok z cytryny i są bardzo dobrze do tego nastawione, bardzo to lubią i za nic w świecie przenigdy tego robić nie przestaną. Ale dobra, to tyle jeżeli chodzi o cytrynę, jaka jest. Yy, niezależnie od skojarzeń, yy, w ten sposób jesteśmy w stanie zapamiętać dziesięć słów w języku obcym związanych właśnie z tymi naszymi emocjami związanymi z cytryną. Okej, mamy emocje, zmysły.
No ale co z tym ruchem? Ponieważ w nazwie mamy też ruch. Ruch jest najbardziej niedoceniany, jeżeli chodzi o naukę, ponieważ jeżeli jesteś wzrokowcem, wydaje ci się, że przez ruch się nie nauczysz. A uwierzcie mi, nie ma lepszej nauki niż nauka poprzez praktykę, czyli przez praktykowanie tej całej teorii, tego wszystkiego natłoku informacji, które dostajemy. Czyli mm, no dobra, nauczymy się bardzo dobrze czegoś w teorii, ale co z tego, skoro nie praktykujemy i zaraz wszystko zapomnimy. Czyli pamięć krótkotrwała. No więc na dzisiaj to już tyle i tak Wam za dużo powiedziałam. Mieliśmy mieć praktycznie filmik dwuminutowy, a wyszło nam cztero. A więc do zobaczenia za tydzień. Dziękuję bardzo za, za uwagę i jeżeli Wam się podobał odcinek, to zapraszam do subskrybowania, do pisania komentarzy, do pisania maili. Do wszystkiego oczywiście się odniosę. A póki co dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i życzę Wam miłego dnia.